Raczej tu, bo tam nie ma parkingu.
Tam chyba się coś, coś się mi się wydaje, że mi o, widzisz, już są, nie?
No. Strażacy chyba są.
To jest akurat, no, to jest takie miejsce, że e, no, droga krajowa, czeka, ale to też jest przejazdy.
Zero zero wiadomo, gdzie pali się to auto?
O, istotnie.
W którym miejscu dokładnie?
Powiedz, że tu jest.
Powiedz, że my już jesteśmy.
Powiedz mi, że
Słuchaj, dyżurny straży przekazał mi, że tylko na ulicy Dąbrowskiego.
tak, że jesteśmy tu. Czekaj, ja tam stanę.
zero trzynaście już jest na miejscu. Gdzie się kopcić. No rozumiesz, zwarcie instalacji, rozumiesz, momentalnie ogień poszedł, pani się zatrzymała tu na parkingu, strażacy ugasili ten pożar. Także to wszystko tu na miejscu.
Dobra, Tomek, róbcie swoje, to
No i to nie.